Witam ponownie w wejściu nad morze przez most. Światło zielone, śmiało możemy chodzić. No i dzisiaj bardzo słonecznie. Nie wiem, jaka będzie ta właśnie, jak będzie odbierać, ale mi się wydaje, że raczej dobrze. Tu pokazujemy od strony Darłowa. Możemy przybliżyć. Tak. Tu dużo atrakcji. I tu, tak jak było wtedy, co tą kamerką tak rzucało, jest latarnia morska. Odpływa morze. Teraz Maciej, weź sfilmuj teraz dziadka. Dziadek podejdzie tam i będziemy szli dalej. Pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj tak słonecznie i bardziej, no ale spróbujemy nagrać ten filmik. No i tak jak pozdrawiam Tomiego z Krakowa, bo on tak właśnie oprowadza. I ja sobie pomyślałem, skoro jestem w tym Darłówku, warto też pokazać to Darłówko. Przyjeżdżam tu od dwudziestu lat. Także idziemy dalej. Zaraz dojdziemy do plaży. Tak. Maciej. Maciek. Tylko nie zgub. O, i idziemy przez most. Później może tak się nam uda, że jak będziemy wracać za dwadzieścia minut, to most będzie zamykany i będą przepływać kutry. To się sfilmuję też dodatkowo. Zobaczcie, ile tu atrakcji dla dzieci. O, strzelają.
Mijamy tutaj właśnie pocztę. Tu można wysłać i kupić widokówki, znaczki. Teraz dojdziemy do hotelu Apollo. Za nami most. No, no, no. Tu już mniejszy ruch, bo w mieście jest akurat taka pora obiadowa. Zobaczymy jak na plaży. Sądzę, że nie za wiele będzie ludzi na plaży. Jest ten hotel Apollo. Tam jest na Apollo z drugiej strony kamerka, w której jest na żywo filmowane. Potrzeba tylko jakiś link znaleźć. Kamerka Apollo. Tu taka fontanna. Można gofry, jakieś nawet piwko napić się. Każdy pyta się, jak daleko do morza. Ja tu odeszłem w najdalszy punkt, bo morze już jest tu przed nami, co zauważycie. A tam jest punkt, jak idziemy z Bospońskiej, to można od razu. Tak jak mówiłem, oko Biedronki i później prosta droga na plażę. No, na plaży trochę ludzi, ale mało, no bo dzisiaj nie było tak upalnie. Zbliżę trochę. Tu będzie wiatr.
Tu zejście już na plażę. A my tu się na chwilę zatrzymamy. No i jesteśmy nad Bałtykiem. Nie wiem, czy ma sens filmowanie pod słońce, ale spróbuję. Spróbuję właśnie teraz pod słońce. Na pewno się przyciemni. Tego jeszcze dwa lata temu nie było wybudowane. W międzyczasie to takie molo. Ale jak mówię, w Darłówku pięknie jest. Maseczek nikt nie nosi, bo nie ma takiej potrzeby. Szybciej tylko przelatuje. Tam w oddali wiatraki widać. No osiem minut. Dziękuję. Jeszcze jeden filmik dzisiaj spróbuję. Trzymajcie się zdrowo.